Siamaneczko w kolejnym odcinku serii. Yy, dzisiaj yy, kolejna mapa. Kolejne starcie. Znowu wracamy do rozgrywki z udziałem kawalerii powietrznej. Co by tutaj zacząć? Trzeba, czego by tu zacząć? A tak jak ostatnio Zaczniemy sobie Mosbergiem. Jakie my tu mamy mordki? O, widzicie? Jest nasz Bob. Jest leśniczy. W poprzednim odcinku mieliśmy Grzybiarza i Rambo, Mieliśmy <laughs> go oba, zagramy dzisiaj Leś, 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 leś Leśniczy I ogień Może no, zdążymy przejąć Kopter Ściszę sobie, bo O Troszeczkę sobie ściszę, bo mi bardzo głośno w go Uczy Jedziemy. Tutaj, jak widzicie, jest desant: trzy helikoptery, dwa tam po lewej, to jeden, i łódź. A trzkowiec to patrzy, a nie ma innych łodzi. To i oczywiście tutaj, czyli trzkowiec to lata samolotem, masowic. Reszta ekipy, jak widać tutaj czakry więc czekają żeby się zrespić ja sobie tylko tutaj jeszcze pilota przymę oaziesz jest. Max Harris o, ktoś się tu chyba naparza do nas o, widzę że już działko przeciwlotnicze było napoczęte pewnie przez yy, rozrzutowiec pora przejmujemy pierwszą Listówkę, ale chyba to nie będzie takie proste oj to, kaga, spoko oho ale może się nie rozbije ale musiałem chcę coś swojego zabić żeby, no, żeby pozbyć się tamtego przeciwnika ale zostałem nie przez kogoś innego, no i żeby nie poszedł do piachy na darmo, to wiem, nie. Ale chyba się to nie uda, za dużo ich tutaj. O nie, ta ma. Kurde, schował się, że Jak to lub nie dopownie spróbuję tego tutaj desperata odwadzić Dobra, jest. Jeszcze cztery strzały i się desarduje. Podam tam Maxa Harris'a, który to zginie? Max Harris is no more. O, gdyby to był bardziej obrotny, bo to już by było po mnie. No, skoro już tu jesteśmy, no to możemy wykorzystać te działa naszych chłopaki są w tym miejscu. O, jest przyjęta. Ok, czy musimy tam naparć? Jeszcze. Nogi zapachy. M46 Tak się to działo O, to już Nasi umieszani z żółtymi o, Wybili ich, no to jedziemy Tak trzeba walić. Kolekta. Dobra, nie będziemy przecież cały odcinek na pasze ciała. Lecimy dalej. Powiedzcie jeszcze, czujesz, że to będzie bardzo krótki odcinek. Bo Wietnamczycy tracą siły też ich bardzo szybko ubywa widzieliście to efekty <grym> numery początku lat 2000 miałem czy kogokolwiek zdołam jeszcze ubić o jedną tam już u na nas a wiecie co no, na co się czy... No, a co wy się ludzie patrzycie? Do roboty leśniczy! No! ich... granatami... Co to było? Nie no Boże szty że oni mają No nie no, no nie no Popatrzcie co się tu dzieje Oto czyli mnie Ja ci kręcę. O co ja zrobiłem?